Podpisać czy nie podpisać? To dylemat, przed którym stoją internetowi giganci, którzy muszą zdecydować, czy przyjąć kodeks postępowania Unii Europejskiej w sprawie sztucznej inteligencji. Właściciele firm OpenAI i Microsoft już ogłosili zamiar jego podpisania. Z drugiej strony Meta jako jedyna ogłosiła, że nie podpisze porozumienia. Jeden z jej liderów orzekł w mediach społecznościowych, że, tu cytat, Europa podąża złą drogą w zakresie sztucznej inteligencji. Eksperci nie są zaskoczeni.
There is no doubt that the success of the Code of Practice will be counted on how much participation and goodwill from the industry there is. So there's no doubt about that. And Meta as a large player and very ambitious player, as we discussed, trying to really compete in the US and globally with other AI hyperscalers, it definitely is a blow, considering how fast they were in making that decision and making it public.
Ten rodzaj kompasu ma na celu pomóc dostawcom modeli AI w przestrzeganiu nowych europejskich przepisów dotyczących sztucznej inteligencji, które wejdą w życie 2 sierpnia. Przepisy dotyczą przejrzystości, praw autorskich i bezpieczeństwa. Komisja Europejska zapewniła jednak, że Meta nadal będzie musiała przestrzegać prawa Unii Europejskiej dotyczącego sztucznej inteligencji.
Gianpopicelli, Bloomberg News.
Signing the code of practice is voluntary. What will, however, not be voluntary for Meta is to be compliant with the AI Act by the 2nd of August. This will be an obligation.
Inne firmy, takie jak Google i Amazon, nie zadeklarowały jeszcze, czy podpiszą kodeks.